Gości jest Dariusz Kantor. Łanucha, uderzenie z dystansu. Będzie rzut rożny dla Wisłoki. Dośrodkowanie jednak Stachnik pewnie. Żółta kartka dla Oskara Majdy. Zobaczymy, co wymyślą ci zawodnicy. Krótko, Persona do Nawrota, teraz kolejny raz Persona. Nawrot. Dośrodkowanie i piłka jakimś fartownym zbiciem trafia do zawodnika pomarańczowo-czarnych. Nie jestem w tym momencie w stanie dokładnie. Gałecki, prawdopodobnie Gałecki wbija tą piłkę w bramkę Stachnika. KSZO prowadzi 1-0, naprawdę no to była bramka, jakiej mogliśmy się spodziewać. Niewiele akcji, jedynie stałe fragmenty gry, które mogły tu zagrozić bramce jednych i drugich. Jest Majda. Nie bardzo ma komu grać piłkę do przodu, także próbuje mu trzymać. Teraz jednak faulowany Damian Łanucha. Żółta kartka dla Majdy. Ale że jest to drugi faul tego zawodnika, także żegna się z murawą w 35 minucie Majda.
Mały dramat czarnych.
KSZO w tym momencie zostaje osłabione.
36 minuta spotkania. W pełni sprawny będzie mógł kontynuować grę w dzisiejszym spotkaniu.
Kontuzjowany Damian Łanucha, czyli serce i mózg tego zespołu.
Na Manoszach w tym momencie boisko opuszcza kapitan drużyny przyjezdnych Damian Łanucha. Damianowi życzymy oczywiście, by wrócił do gry.
Paweł Bochniewicz, reprezentant Polski, mówi o nim, że to jest zawodnik zupełnie na inną ligę.
Wszystko wskazuje na to, że chyba ciężko i konieczna.
31 lat.
Dariusz Kantor, który ze względu na uraz kapitana Damiana Łanucha musi wprowadzić na boisko
Wchodzi na boisku Mateusz Nowak w miejsce kontuzjowanego Damiana Łanuchy.
zawodnika.
Radwanek jednak to zagranie niecelne, miał tutaj chwilę, żeby dograć piłkę partnerowi.
I doliczony czas gry pierwszej części spotkania.
Lipiec. Sędzia gwiżdże ostatni raz w tej części spotkania.
I w tym momencie zaśpiewał gwizdek kończący trzy gwizdek prowadzącego zawody Kamila Strzelko.
Trener zmienia bramkarza właściwie po sytuacji, w której no szczerze nie mógł nic więcej zrobić. Nowak na prawo. Rębisz, piłka w rękach Pawła Lipca.
Bramkę pomarańczowo-czarnej Paweł Lipiec.
Na złamanie właśnie tej defensywy KSZO. Teraz bardzo dobre podanie. Wydawało się, że cierpliwie rozgrywa swój atak drużyna Wisłoki. Żółta kartka dla drużyny w zielonych strojach. Tutaj próba wymuszenia rzutu karnego. Jednak krążą legendy, jak dobra jest prawa noga tego zawodnika tu w Ostrowcu.
Michał Nawrot.
Jeszcze nie do końca kibice mieli okazję się o tym przekonać. Zobaczymy. Ponoć w Hutniku robił cuda. Spójrzmy. O, prawie wykrakałem. Dobre podanie Nawrota. Jeszcze cały czas KSZO. Gałecki. I fauluje. Tu powinna moim zdaniem być kartka. Ale teraz przy piłce Kuzior, Kuzior. Kuzior sam na sam tutaj nie wykorzystał
Jedna z większych szans tej części gry
ogromnego błędu drużyny Wisłoki.
dla drużyny ze
Sędzia gwizdże
Zakończyło się spotkanie o Mistrzostwo
ostatni raz w tym spotkaniu. KSZO wygrywa z Wisłoką 1-0.
dramatycznych okolicznościach pomarańczowo-czarni grając przez blisko godzinę pokonują na ten moment wyżej notowany zespół Dębica 1-0.
My z tego miejsca chcemy pozdrowić prostego chłopaka z Dębicy, Mateusza Borka, wielkiego kibica Wisłoki. No niestety nie tym razem.